W kolejnym odcinku na moim kanale. No w sumie to będzie taki malutki odcinek, ale chciałem tylko powiedzieć wam, że zmieniłem nazwę. E, bo coś mi się zepsuło i właśnie musiałem zrobić Robloxa od nowa. E, ja się nazywam, chwileczkę, zobaczę, Jezu, ile ja mam. Chwileczkę, wyjdę z tej gry, tylko wyjdę z Adopt Me.
Prosto z tropikowej krainy zabawa.
Zaczekaj!
Rzuć kostką, pokonaj lasy, pagórki, zbierz grzybki.
Strasznie mi leguje teraz, kiedy nagrywam, ale spokojnie. E, ja jakby co, jak chcecie się ze mną poznać, nie mam żadnych e, ten przyjaciół, e, więc jak chcecie ze mną się spotkać, to macie tutaj mój nick hydrax podłoga P L. Oczywiście nie słowa, nie literkami e, ta podłoga, tylko taka kreseczka na dole. E, dobra. Więc to by było na tyle. To był taki krótki odcinek, żeby, żeby nie męczyć was, żeby, żebyście zatrzymywali mój odcinek, żeby zobaczyć mój nick. Dobra, więc do następnego odcinka. Elo.